IEM to najdłużej trwająca impreza gamingowa. Z roku na rok przyciąga coraz więcej fanów. W tym roku możemy podziwiać rozgrywki w Counter-Strike'a, League of Legends czy StarCrafta II. Nic dziwnego, że katowicki Spodek stał się prawdziwą mekką fanów e-sportu. Na stanowisku Lenovo możemy przetestować naprawdę fenomenalne laptopy. Producent przygotował sporo sprzętu. Wiemy też, że szykują się premiery. Czy możemy się dowiedzieć na ten temat czegoś więcej?
Jasne, witam serdecznie, Jacek Woźniak, Lenovo. Mamy premierę tutaj naszych nowych maszyn gamingowych. Jest to nowa marka nasza, Legion. I tam na strefie Expo możecie zobaczyć między innymi dwie maszyny pod tym brandem. Jest to Y520 i Y720 z nowymi kartami graficznymi GTX, nowymi procesorami Intel Core i7 siódmej generacji już. Także zachęcam do obejrzenia.
Jednym z najciekawszych stoisk było stoisko Intela. Producent, oprócz superwydajnych komputerów gamingowych, zaprezentował rozwiązania technologii VR. Możemy zobaczyć, jak sprzęt sprawdza się w superrealistycznym symulatorze jazdy, albo spróbować swoich sił na desce e-surfingowej. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Wyobrażacie sobie PvP, gdzie twoje wyniki nie zależą od sprawności nadgarstka, tylko od faktycznej kondycji i zręczności? To będzie przyszłość, przyszłość e-sportu. Dzisiaj dowiemy się na ten temat trochę więcej dzięki Hyperbook. Z czym dzisiaj przyjechaliście?
Cześć, więc marka Hyperbook de facto ewoluowała, ponieważ zaczęliśmy oprócz mocnego, mocnego sprzętu tworzyć gry w VR-ze, więc tutaj za nami widać takie przedpremierowe w zasadzie pokazy naszej gry Hyper Arena. Jest to wirtualna arena, gdzie kilku graczy łączy się ze sobą w wirtualnej właśnie arenie. No ich celem jest pokonanie drugiego gracza, więc jest to gra, gdzie są niesamowite emocje, ale właśnie to jest ten moment, gdzie gracz już nie tylko, nie liczy się ta sprawność manualna, tylko gdzie liczy się właśnie kondycja fizyczna, spryt, szybkość i to wszystko, taka w zasadzie nasza wizja, to jest przyszłość e-sportu, gdzie chcemy przenieść tą naszą grę na większe stadiony, gdzie gracze po prostu będą przeżywali i emocje związane właśnie ze sportem, ale też i również te emocje, które tutaj przeżywamy na Intel Extreme Masters związane z grami komputerowymi. Więc zrobiliśmy taką hybrydę, ta gra nazywa się Hyper Arena, no więc pod koniec tego roku pewnie będziemy mieli już premierę.